W czwartek 30 sierpnia w świetlicy Mosiru w Gostyninie odbył się walny zjazd sprawozdawczo-wyborczy członków klubu Mazur. W klubie zrzeszonych było 100 członków, w tym 75 czynnie uprawiających piłkę nożną. 57 z nich posiadało prawo wyborcze, jednak do ostatniej chwili zgłaszali się chętni nowi członkowie, wpłacając opłatę wpisową i otrzymując tym samym mandat wyborczy. Łącznie w chwili rozpoczęcia zjazdu uprawnionych do głosowania było 37 członków klubu. Na zjeździe byli również obecni przedstawiciele mediów. Wiceprezes Mazura Wiesław Adamski przedstawił sprawozdanie z działalności klubu. Zebrani jednogłośnie udzielili absolutorium ustępującemu zarządowi.
Ustępujący zarząd składa serdeczne podziękowania dla zawodników, trenerów i innych osób, które przyczyniły się do awansu seniora oraz osiągania bardzo dobrych wyników w kategoriach młodzieżowych. Praca w stowarzyszeniu sportowym to nie tylko trening i zawody, to także czynności gospodarcze, administracyjne, finansowe, organizacyjne, na które trzeba przeznaczyć ogrom czasu. Dla osób wiecznie niezadowolonych zapewne wydaje się, że są to czynności, które się same wykonują. Pocieszającym dla mnie i dla członków, którzy funkcjonowali w naszym stowarzyszeniu, jest to, że nie uważają tak osoby, które w ostatnim okresie wstąpiły w nasze szeregi i które bardzo czynnie pomagają nam przy organizacji zawodów w Gostyninie.
Na zjeździe wybrano nowych członków zarządu oraz komisji rewizyjnej. Wybrana na przewodniczącą zjazdu Jolanta Syska-Szymczak odczytała regulamin, z którego treści wynikały warunki, jakie musi spełniać kandydat na członka zarządu, np. niekaralność.
Komisja stwierdza, że w wyniku dokonanych wyborów do zarządu i komisji rewizyjnej kandydaci otrzymali następującą ilość głosów. Do zarządu Dudkiewicz Ryszard 37 głosów, Adamski Wiesław 32 głosy, Piwoni Michał 32 głosy, Radzki Marek 29, Sławiński Grzegorz 27, Wilamowski Marek 24, Marciszewski Jacek 19, Ruciński Tomasz 16, Skrzypczak Zygmunt 15 głosów. Do komisji rewizyjnej Szulwach Artur 35 głosów, Banasiak Waldemar 33 i Jankowski Krzysztof 33 głosy. Wobec powyższego komisja stwierdza, że do zarządu i komisji rewizyjnej weszli zarząd Dudkiewicz Ryszard, Adamski Wiesław, Piwoni Michał, Radzki Marek, Sławiński Grzegorz, Wilamowski Marek, Marciszewski Jacek. Do komisji rewizyjnej Szulwach Artur, Banasiak Waldemar, Jankowski Krzysztof. I tutaj podpisy pod protokołem trzyosobowej komisji. Dziękuję.
Na wniosek Pawła Kalinowskiego pierwsze posiedzenie nowego zarządu, w tym wyłonienie prezesa, ma odbyć się w późniejszym terminie.
Chciałbym złożyć wniosek formalny o to, aby nowo wybrany zarząd Po prostu, żebyśmy wykreślili już ten punkt, jeżeli jest taka możliwość z dnia dzisiejszego, żeby po prostu nowo wybrany zarząd mógł się we własnym zakresie spotkać, nie wiem, jutro, pojutrze, po prostu żeby tego już nie robić dzisiaj, podczas tego posiedzenia.
Głos zabrał też trener Figurski.
Na podstawie sprawozdania z działalności klubu za miniony okres kadencji głosów w dyskusji proponuję przez walny zjazd delegatów przyjęcie następującej uchwały. Zobowiązać zarząd do intensywnej formy szukania środków finansowych na zabezpieczenie zajęć treningowych i udziału grup w rozgrywkach piłkarskich. Doprowadzenie do możliwości prowadzenia klasy sportowej o profilu piłka nożna w jednej ze szkół gimnazjalnych. Zaktywizowanie rodziców najmłodszych grup młodzieżowych do efektywnej działalności przy prowadzeniu zajęć treningowych, organizacji meczów. I kolejny punkt, utworzenie możliwości dofinansowania zawodników w formie stypendiów, nagród lub jakiejś innej formy. To byłyby cztery takie punkty, jakie są zaproponowane.
Przed zjazdem fani futbolu mogli oglądać trening przeprowadzony na murawie gostyńskiego stadionu przez drużynę Irlandii Północnej. Dzisiaj na stadionie Mosiru rozegrany zostanie mecz Polska-Irlandia Północna w ramach międzynarodowego turnieju o Puchar Syrenki. Polacy będą grać z Irlandczykami o 7. miejsce.
Now you get back round. Paddy McAllister, now you're back round. Okay, and stop back.